Witam serdecznie w mojej kuchni, Marcin z tej strony. Dzisiaj postaram się Wam pokazać, jak zrobić mielonkę z szynkowaru. Jest to drugie podejście, więc mięso już zacząłem kroić. Niestety błąd karty uniemożliwił mi dalsze nagrywanie, więc zaczynamy od początku. Będziemy potrzebowali około 1,5 kg mięsa. W moim przypadku jest to karkówka wieprzowa. Tutaj już zacząłem ją kroić, żeby za chwileczkę ją zmielić. Jeżeli chodzi o przyprawy, na taką ilość mięsa około 18 gramów soli peklującej, dwie łyżeczki majeranku, łyżeczka czosnku zgranulowanego, łyżeczka oregano, łyżeczka przyprawy gyros, no i 2,5 łyżeczki żelatyny. Pierwszym zadaniem, jakie mamy, to pokrojenie mięsa i jego pomielenie, tak więc za to się weźmiemy w pierwszej kolejności. Mięsko musimy pokroić na takie kawałki, żeby nie było problemu z jego przemieleniem, czyli żeby weszły spokojnie do naszej maszynki. Wiadomo, takie wystarczą. Ja, jeżeli chodzi o mielonkę, zawsze robię ją właśnie z mięsa typu karkówka, bo jest ono troszeczkę mięsem tłustszym. Proszę zobaczyć, tego tłuszczu tutaj trochę jest, a on jest wbrew pozorom bardzo ważny w takich właśnie gotowych wyrobach jak mielonka. Przystępujemy do mielenia mięsa. Dobra, mięso mamy zmielone, a więc dodajemy wszystkie składniki. Żelatyna, czosnek, przyprawa do gyrosa i oregano, majeranek oraz sól peklującą. Zapomniałem jeszcze o jednym ważnym składniku, a mianowicie 50 ml wody. Mamy 50 ml wody. No i co? Teraz czeka nas troszeczkę zabawy, około 7 minut wyrabiania intensywnego ciasta.
Wyrabiamy do momentu, aż ciasto zacznie nam się, ciasto, mięso zacznie się nam kleić do palców tak bardzo. Ono zmieni za chwilę swoją konsystencję i zrobi się takie bardzo, że tak powiem, klejące. Wtedy będziemy mogli je napełniać do worka z szynkowara. Słuchajcie, worek już włożyłem do szynkowara. Następnym etapem będzie przełożenie mięsa do worka i jego zakręcenie, tak więc za to się w tym momencie zabieram. Staram się tak dosyć intensywnie ubijać mięsko, bo powstają tam szczeliny powietrza, które uniemożliwiają nam, że tak powiem, dokładne jego wypełnienie, ale jak się go ubije, to nie powinno być żadnych problemów. Słuchajcie, mniej więcej troszeczkę mięsa zostało, natomiast tutaj gdzieś do tej objętości mamy wypełniony szynkowar. No i w chwili obecnej pozostało nam skręcenie naszego worka. Tak. On nie musi być skręcony jakoś super szczelnie, ale na górę dajemy przykrywkę i całość zamykamy wieczkiem. Słuchajcie, tak przygotowaną szynkę odstawiamy do lodówki na około 48 godzin. Czyli widzimy się, moi kochani, za 2 dni.
Minęły dwa kolejne dni. W dniu dzisiejszym przystępujemy do parzenia naszej mielonki. Co będziemy potrzebować? Nabój z mielonką, wysoki garnek, żeby przykrył nam poziom wody, przykrył nam poziom naszego mięska. Ja akurat mam garnek, który był w zestawie z szynkowarem. No i tyle. Co jeszcze będzie nam potrzebne? Dwa termometry. Jeden do mierzenia temperatury wody, jaka jest w garnku, a drugi, można w zasadzie zrobić jednym. Drugi będzie nam wskazywał temperaturę mięsa pod sam koniec jego parzenia. Przebijemy tutaj naszą mielonkę, zobaczymy, jeżeli temperatura mięsa będzie w okolicach 90 stopni, wtedy pół godzinki parzenia jeszcze przed nami i nasza mielonka będzie gotowa. Zatem przystępujemy do parzenia. Słuchajcie, na początek na dużym gazie podgrzewamy naszą wodę. Ja zawsze robię w ten sposób, że podgrzewam ją do temperatury między 85 a 90 stopni i przekładam ją na całkiem mały gaz. Całkiem mały, w sensie najmniejszy z możliwych, i później pilnuję temperatury, żeby temperatura wody oscylowała w granicach 85-87 stopni. Robię to w taki sposób, że wyłączam ten najmniejszy prąd, wróć gaz, bądź go załączam. I w ten sposób pilnuję, żeby temperatura wody nie przekroczyła nam 100 stopni, bo jeżeli zagotujemy naszą wodę, no to wiadomo, będziemy mieli wyciek, będziemy mieli problem. Natomiast w tej sytuacji 85 stopni i od momentu, jak woda osiągnie nam 80 stopni, załączam stoper 2 godziny. Wtedy po 2 godzinach sprawdzimy sobie temperaturę naszej mielonki poprzez wbicie tego termometru do mielonki. Jeżeli będzie ona miała 90 stopni, to w ten czas będziemy mogli odliczyć jeszcze pół godzinki i będziemy mieli pewność, że nasza mielonka będzie na pewno dobra. Dobra, jak widać, temperatura osiągnęła już prawie 80 stopni, więc to jest odpowiedni moment na to, żeby przełożyć cały garnek na najmniejszy ogień. I proszę zobaczyć, jak to teraz będzie wyglądało. Przełożymy kamerę. Najmniejszy ogień, dokładnie taki. Tam wyłączamy i przenosimy garnek tutaj.
Słuchajcie, mamy już 2,5 godziny parzenia. Temperatura mięsa osiągnęła praktycznie prawie 80 stopni. Tak ma być. Jedynie co teraz będziemy musieli zrobić, to usunąć nadmiar wody, jaki się wytrącił z wnętrza, oraz wstawić ten nabój do zimnej wody i odstawić go do całkowitego wystygnięcia. Słuchajcie, odlewam wodę. No. Nawet sporo jej się nazbierało. Dobra. I odstawiam do wystygnięcia. Można jeszcze tej zimnej wody dolać. Słuchajcie, w tym momencie jak szynkowar osiągnie temperaturę pokojową, czyli jak ta szyneczka się nam wróci, ta mielonka się nam wystudzi, wkładamy cały nabój jeszcze na 12 godzin do lodówki, żeby wszystko stężało i następnego dnia, czyli jutro, dokonamy sobie degustacji. Możemy przystąpić do wyjęcia mielonki z szynkowara, wyciągnięcia jej z woreczka i zobaczenia, jaki jest nasz finalny produkt, jak nam to wyszło. Skosztujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Tak więc przystępujemy do pracy. Stężało. Musicie wiedzieć, że od naszej ostatniej wizyty minęło więcej niż 12 godzin, bo minęło około 16 godzin, ale to nie ma zupełnie żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o nasz produkt finalny. No i proszę. No. Nie umiemy go wyjąć. Coś niemożliwego. O. Mamy naszą piękną mielonkę. Weźmiemy sobie nożyczki.
Cała mielonka pokryta jest taką cienką warstwą galaretki. To na pewno dodaje jeszcze jej niesamowitego smaku. No i pozwolę sobie ukroić kawałek. Pierwszy grubszy. Proszę sobie zobaczyć. Proszę, piękny różowiutki kolor. To właśnie sprawiła nasza sól peklowa. No i skosztujemy kawałek. Pycha. Przepyszne.